Cześć, jestem w Szklarskiej Porębie. Jeżeli będziecie chcieli iść do, do rozdroża pod Zwaliskiem ze stacji P K P Wolności, później niebieskim szlakiem, tam wysiądziecie z pociągu w prawo, nie czerwonym na skrót, to dojdziecie do kamienia Preuslera, najstarszy zachowany pomnik Gór Izerskich. Głaz upamiętnia miejsce śmierci mistrza szklarskiego Hansa Preuslera tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem, właściciela huty szkła na Białej Dolinie. Lokalizacja tutaj Szklarska Poręba, ulica Izerska, dawniej Stara Droga Celna, niemiecki Alte Zollstraße, Zollstraße. Niebieski szlak z Białej Doliny, o no, no, idę niebieskim, na Izerskie Garby, albo na rozwidlenie tam. Aha, gaz, głaz, no gaz, no. Proszę bardzo, głaz pokazany tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem. tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem. Czyli najstarszy zachowany ten Gór Izerskich. Chyba mam kamyczek mój, wiecie, e, kanału YouTube Kuba Kuba i chyba go tutaj zostawię, bo widzę, że zostawiają. Tylko muszę poszperać po plecaku. Mm, wiem, że mam. No i tutaj są lokalizacja domki do wynajęcia. Droga biegnie tak i szlak tak. Z drugiej strony jest choinki, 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 lasek. No i w dół. I stamtąd przyszedłem. Tam jest Szklarska, tam jest ten e, dworzec. Szklarska Górna. To na razie.